Mm. Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj stworzyłam cudownie, przepięknie pachnące cytrynami ciasto cytrynowe. Jako że zbliżają się już takie fajne, ciepłe dni, e, można jeździć na różnego rodzaju wyprawy, albo na przykład zrobić sobie kawę, usiąść sobie na tarasie, czy gdzieś w ogródku, czy w ogóle wyjść na zewnątrz do parku, usiąść sobie e, z kubkiem kawy i wziąć kawałek cytrynowego ciasta, które będzie lekkie, odświeżające. Tym ciastem zainspirowałam się już ponad rok temu, kiedy byliśmy na jednej wyprawie w górach i na samym szczycie góry można było kupić kubek gorącej herbaty i do tego dawali darmowe ciasto. One były z cukrem, więc tylko Łukasz wziął i zajadał się tym. Ja to powąchałam, po prostu pachniało przepięknie cytrynami i stwierdziłam, nigdy nie zrobiłam takiego ciasta cytrynowego, nigdy jakoś nie przepadałam za tym, dlaczego i w ogóle dawno nie jadłam takiego ciasta cytrynowego, nawet nie pamiętam, czy kiedykolwiek jadłam. Może jadłam, I don't know. Postanowiłam, że zrobię ciasto cytrynowe i aromat unbelievable. Po prostu cudownie pachnie, jest takie, jakie powinno być, więc jeżeli interesuje Cię taki przepis i chcesz się dowiedzieć, jak zrobić ciasto cytrynowe, zapraszam Cię do oglądania. Do przygotowania ciasta będzie nam potrzebna mąka dwieście pięćdziesiąt gramów. Tutaj um, zamiennik cukru, akurat mam ksylitol, może być erytol. W przepisie jest około sto pięćdziesiąt gramów. Ja dodaję po prostu tyle, ile ja lubię. Nie lubię za słodkich ciast, więc tutaj jest ksylitolu odrobinę tylko. Będą potrzebne również cztery jajka, roztopione masełko, proszek do pieczenia i cytryny. Najpierw roztopię sobie w masełko w rondelku. Jak masełko się roztopi, zostawiamy je do przestygnięcia. Jak ubijemy żółtka z swoim słodzikiem na taką puszystą masę, teraz musimy się zabrać za białka. Mamy już ubite białka na sztywno. Teraz będziemy wszystko razem łączyć. Teraz wlewam sok z cytryny, dodaję mąkę, łyżeczkę sody oczyszczonej, masło.
Ciasto już zrobione, teraz czekam, aż się ostudzi, a w międzyczasie będę robiła polewę, też o smaku cytrynowym, ale na bazie orzechów nerkowca, które wcześniej moczyłam przez godzinę w ciepłej wodzie, więc teraz je przesypiemy do blendera. Łyżeczka soku z cytryny, dwie łyżeczki oleju kokosowego, który wcześniej podgrzałam, oraz miód. Ciasto cytrynowe zrobione. Trzeba skosztować, ponieważ pachnie fenomenalnie. Najpierw skosztuję spód, bez tej góry, tej polewy. <laughs> Pyszniutkie. Wow. Jest dość suche. Takie biszkoptowe po prostu. Biszkopt cytrynowy. Tak to smakuje. Spróbujemy teraz z górą. Może dam jej po prostu więcej, bo mi zostało... Zrobiłam jej chyba za dużo. Mm. No. Z tą górą to ma sens. Wow. Pycha. Ja bym nawet to ciasto przekroiła w połowie. I jeszcze dała tam jakiś krem cytrynowy. To już by w ogóle był sztos. Ale tak jak tutaj widzicie, bardzo proste. I jest to tak dobre. Mm, mm, mm. Pycha. Mm.
Ta polewa z orzechów nerkowca, wow, jeszcze podbija dodatkowo ten smak. sto razy lepsza. O wow. Oh my god. Idę jeść. Czemu ja myślałam, że ja nie lubię ciasta cytrynowego? Czasem mam jakieś takie głupie schematy w swojej głowie. Wydaje nam się, że czegoś nie lubimy i tak dalej. A może kiedyś nam to nie smakowało, jak byliśmy na przykład młodsi, albo było to przygotowane w niewłaściwy sposób. Warto testować nowe smaki, przełamywać się, bo a nuż nam coś posmakuje. Wow. Ciacho cytrynowe uznaję jako ogromny sukces. Jeżeli podobał Ci się taki przepis i chcesz zobaczyć ich więcej, to zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, zostaw mi łapkę w górę, napisz komentarz, czy spróbowałeś, czy lubisz ciasto cytrynowe i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!